Dobry wieczór wszystkim. Witam na moim kanale Czytam to tu, to tam. Dawno niczego nowego nie nagrywałam, ale słuchajcie. Dzisiaj Krzysiek, mój syn, uczył się wiersza na pamięć. Wiersz jest genialny, z podręcznika klasy piątej. Literatura i kultura, podręcznik Słowa z uśmiechem. Wybór naprawdę jest wspaniały. Posłuchajcie, wiersz pani Wandy Chotomskiej, wybitny wiersz. Uważam, że jest genialnie napisany, genialny wiersz. Pani Wando, dziękuję. Posłuchajcie. <clears throat> Pomnik Kopernika. Po kawiarniach i kioskach od dość dawna już krąży bardzo dziwna pogłoska. Mówią o tym w urzędach i we wszystkich sklepikach, że Mikołaj Kopernik co dzień schodzi z pomnika. Co takiego? Nie wierzę. Niesłychane po prostu. Po co schodzi, nie wiecie? Po gazety do kiosku. Schodzi zawsze wieczorem, kiedy już nie ma tłoku. Mnóstwo gazet kupuje i powraca na cokół. A jak schodzi, zostawia na pomniku wiadomość, taką kartkę z napisem: Zaraz wracam, astronom. Niemożliwe, to plotki, bzdura nie z tej planety. Nikt mi tego nie wmówi, że on czyta gazety. To jest bujda, nie wierzę. Poszłam prędko więc pod pomnik i stanęłam jak wryta. Wkoło leżą gazety, a on siedzi i czyta. Kosmiczny statek wszedł na orbitę. Teletransmisja przez satelitę, telewywiady z kosmonautami, księżyc tajemnic nie ma przed nami. Szpalta po szpalcie, strona za stroną. Czyta gazety wielki astronom i woła: Świetnie, brawo, wspaniale, jestem z was dumny, oby tak dalej. Wreszcie ziścili moje nadzieje. Czekałem na to długie stulecia, by człowiek w kosmos z Ziemi poleciał. Prawda, że genialne? Do zobaczenia.